Jak widzicie, trochę odnowiłam sobie kolor. I siedzimy w domku, bo jest, no wiadomo, zimno, żeby gdzieśkolwiek wychodzić tak na dłużej. I przyklejamy sobie naklejki. Natanek nauczył się przyklejać naklejki do kolorowanek. Oprócz tego, co u nas słychać, no akurat troszeczkę przychorowaliśmy. Ogólnie nie mamy kataru, nie mamy gorączki, ale dzieciaczki coś dostały chrypkę i będę musiała iść pewnie z nimi do pani doktor. Oglądamy misia, Masza i niedźwiedź na tapecie dziś u nas. Tak?
Tak.
Tak.
Hmm. Tylko.
Teraz pajączka szukasz, tak?
Mm.
Jak ładnie pokolorowałeś. No, a gdzie jest pajączek? Tutaj jest. To trzeba przykleić, tak?
Tak. Tutaj.
Mhm. Pięknie.
Mm. No.
Nie pchaj Bibi, Bibi z nami chciała przyklejać.
Idziemy.
Daj Bibi, mama przyklei tu żółwika.
Ka.
Kraba masz?
To.
No to szukamy teraz kraba.
Mega.
Uwaga, my szukamy kraba. A chyba był krab koło pająka. Gdzie był pająk? Poszukaj dobrze, gdzie był pająk. I co? Jest tutaj krab?
To tutaj.
Tak, jest krab. Ślicznie nauczyłeś się przyklejać naklejki.
Mama, patrz.
Mhm.
A.
Co u nas ciekawego właśnie mi się przypomniało, że muszę się pochwalić, że ostatnio chodzimy z Natankiem do dentysty. I ku mojemu zdziwieniu Natanek nie ucieka, nie wyrywa się, tak jak myślałam, że to będzie. Tylko grzecznie siedzi na fotelu i pokazuje pani ząbki. Chodzimy o, na razie tylko na lakowanie, chociaż ostatnio czyściła mu tam już jeden ząbek. No i nawet wtedy nie marudził zbyt, tylko po prostu <laughs> mówił, że dość. I mieliśmy niezły ubaw z tego razem z panią dentystką.
No, no to na razie tyle. Idę ogarniać domek z zabawek, bo jak zwykle bawiliśmy się i teraz mamy cały pokój w zabawkach. To trzymajcie się, do później. Pa! Usiądź ładnie. Ale ładnie siedzimy, nie robimy tak. Tak właśnie słuchamy bajek. Ja już sobie posprzątałam w domku, tak jak co dzień. Jeszcze ogarnęłam sobie troszkę w łazience. I słuchamy, i śpiewamy, i tańczymy. I tak nam mija popołudnie. Oprócz podwieczorka, który przed chwilą jedliśmy. Także to już będzie dziś na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w nowym filmie. Pa!
Ha.
Tip top. Tańczymy?
Tutaj baby.
Tańczymy!
Big top, big top.
A jak chodzi pingwinek, Natan, pokażesz tip-topy? Jak robi pingwinek? Pokaż mamuni.
Up, top. Top, top.
Tip-top?
Top, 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 top.
Brawo!
Yellow! Up.